Halo? Tak, słucham. Pani kierowniczko, ja dzisiaj potrzebuję urlopu na żądanie, no. Pani Barbaro, jaki urlop na żądanie? My dzisiaj mamy spotkanie biznesowe. No jak to mi pani nie da urlopu na żądanie? No pani Barbaro, no przecież pani wiedziała o tym, że jest spotkanie z y, ważnym klientem. Jaki urlop na żądanie? Mowy nie ma, ja nie wyrażam żadnej zgody. No pani kierowniczko, ja mam zaplanowaną wizytę lekarską, no. No przecież to jest niezgodne z prawami, prawami tego, no, pracownika. Nie no, ja pójdę na skargę do dyrektora, no. No, bez, bez dwóch zdań, no. To jest dyskryminacja i mobbing jednocześnie. A proszę bardzo, niech pani idzie do dyrektora. W ogóle bez dwóch zdań. To nie jest pani Barbaro mobbing, to nie dyskryminacja, absolutnie. Do widzenia. No do widzenia. Hm. Mogła odmówić, czy nie mogła odmówić? Oczywiście pracodawca może odmówić udzielenia pracownikowi urlopu na żądanie. Pracownik nie może zadzwonić do pracodawcy i powiedzieć: dzień dobry pracodawco, ja dzisiaj biorę urlop na żądanie. Pracownik musi poinformować w dniu, kiedy bierze ten urlop na żądanie, pracodawcę o chęci skorzystania z tego urlopu. Natomiast pracodawca ma prawo powiedzieć: nie, drogi pracowniku, nie dam Ci urlopu na żądanie w tym konkretnym dniu, ze względu na to, że mieliśmy na przykład zaplanowane spotkanie z klientem. A co w przypadku, kiedy i tak pracownik nie stawi się w zakładzie pracy? Pracownik będzie miał nieusprawiedliwioną nieobecność w pracy, to po pierwsze. Po drugie, taka sytuacja może się skończyć nawet zwolnieniem dyscyplinarnym w postaci naruszenia, ciężkiego naruszenia przez pracownika jego podstawowych obowiązków pracowniczych. Po więcej zaobserwuj.